Jak najbardziej jest to wykonalne. Najlepszym przykładem są Niemcy, gdzie, czyli nasi bezpośredni sąsiedzi, którzy mają dokładnie takie same warunki klimatyczne jak my, a moc zainstalowana w fotowoltaice to przeszło czterdzieści gigawatów. Żeby uświadomić, jaka to jest wielkość, to sam system energetyczny Polski to jest trzydzieści sześć gigawatów zainstalowanej mocy, czyli Niemcy posiadają taki potencjał w swoim kraju. To naj-, najlepiej można, można zaobserwować, przekraczając granice. Domy, stodoły, budynki mieszkaniowe, firmy dosłownie wyłożone są panelami fotowoltaicznymi. To jest najlepszy przykład tego, że ta technologia sprawdza się w naszych warunkach. Na pewno patrząc w tak dalekiej perspektywie należy sobie uświadomić zmiany technologiczne, które następują. Pro-, prostą grą, którą zawsze proponuję, jest stanąć tu i teraz i cofnąć się pamięcią dwadzieścia lat do tyłu. Najlepszym przykładem są telefony komórkowe. dwadzieścia lat temu telefonia komórkowa w Polsce jeszcze raczkowała. Nie wszyscy mieli te telefony komórkowe. Telefony komórkowe były, były olbrzymie. W tym momencie tak naprawdę my mamy w swoich rękach potężne komputery, które robią zdjęcia. I to samo dzieje się z technologią, czy to wiatrową, czy fotowoltaiczną. Postęp jest lawinowy. Moce zainstalowane na świecie wzrastają każdego roku. Nowinki technologiczne są ogłaszane dosłownie co, co kilka miesięcy, więc przewidzenie, jak ostatecznie będzie to wyglądało za dwadzieścia lat, jest bardzo trudne. Niemniej jednak ja, ja mogę być stuprocentowo pewny, że będą to odnawialne źródła energii. Z tego tytułu mają jedną podstawową zasadę: nie zanieczyszczają powietrza. A w tym kierunku idziemy, bo każdy, czy to polityk, czy, czy zwykły obywatel, oddycha tym samym powietrzem. To jest demokracja, ja bym powiedział, e, e, świeżego powietrza. Każdego to dotyka i każdy skorzysta na tym, że zmienimy ten e, przestarzały system produkcji energii elektrycznej na bardziej nowoczesny, bardziej przyjazny naszemu środowisku i nam samym, bo jesteśmy częścią tego środowiska.
Trendy, które możemy zaobserwować, to na pewno wzrost wydajności paneli fotowoltaicznych. Na przestrzeni ostatnich dziesięciu lat średnia sprawność takiego panela rokrocznie wzrastała o zero przecinek pół procent. Proszę zauważyć, to są dwie cele standardowe i, i cele nowego, nowego typu. Wspomniałem firmy SunPower. Mają różną powierzchnię, niemniej jednak mają tą samą moc. Ta cela jest bardziej sprawna, bardziej wydajna. Jeżeli chodzi o wytrzymałość paneli, tak naprawdę panele mają żywotność, zaskakującą żywotność jak na dzisiejsze standardy produktów, dwadzieścia pięć trzydzieści pięć lat. Te cele mogą teoretycznie czterdzieści pięćdziesiąt lat, czyli tak naprawdę mogą służyć nam przez całe nasze, nasze życie zainstalowane. Teraz pokażę, jaka jest różnica w jakości, z czego to wynika. Taka cela, oczywiście ona jest zalaminowana, schowana z-, za szkłem, niemniej jednak jeżeli e, uszkodzimy ją, ta cela jest w stanie popękać. Nowe cele również pękną, niemniej jednak dalej będą przewodzić prąd. To jest nowoczesna technologia, która pozwala e, całej strukturze celi trzymać się w jednym obrębie. Więc uszkodzenia jakiekolwiek e, będą miały wpływ na produkcję, ale, ale nieznaczne. Te cele między innymi są wykorzystywane przez NASA e, w, w innowacyjnych rozwiązaniach jak samoloty e, zasilane energią słoneczną, samochody. Taka jest zmiana technologiczna. To już jest, czyli to nie jest technologia, która będzie. Już mamy to na miejscu. Każdy z nas będzie mógł skorzystać z taniej, odnawialnej energii i ta energia będzie tak naprawdę wszędzie dookoła nas, bo my będziemy w stanie nanieść materiał fotowoltaiczny na nasze ubrania, na nasze samochody, na telefony, czyli będąc w ruchu, będąc na zewnątrz, my będziemy w stanie produkować tą energię na miejscu i zasilać nasze urządzenia. Czyli proszę sobie wyobrazić, idzie pani ulicą i, na, e, i w, w, idąc ładuje pani swoje urządzenia. Czyli nie ma już tego strachu, że nagle zabraknie nam prądu. Prąd będzie, będzie na nas, dookoła nas i ogólnie dostępny. Proszę sobie wyobrazić samochód elektryczny, który w trakcie jazdy ładuje się. To jest genialna według mnie idea. My w tym momencie musimy W pierwszej kolejności znaleźć najbliższą stację benzynową. Samochód elektryczny napędzany prądem może być podładowany dosłownie wszędzie, gdzie jest gniazdko, czyli najbliższe gniazdko to jest stacja, stacja ładowania. System elektryczny jest, to jest potężna sieć w tym momencie. Każde miejsce praktycznie jest podłączone do, do prądu. Z ciekawostek, w zeszłym roku Japończykom udało się przenieść bezprzewodowo prąd na odległość pięćdziesiąt metrów. Niewielki prąd, dwa kilowaty, czyli taka, taka ilość energii, która zasili czajnik, ale proszę sobie też uświadomić, że bracia Wright przelecieli zaledwie kilkaset metrów, czyli pierwszy lot to był, było kilkaset metrów, ale jeżeli udało nam się przelecieć te kilkaset metrów, to co za problem przelecieć z kilometr, dwa, przelecieć ocean. My, wiedząc, że mamy taką technologię, wiemy, że możemy pokonywać kolejne bariery, więc to jest tylko kwestia czasu, kiedy osiągniemy taką technologię. Przesyłanie energii elektrycznej na duże odległości, to co Nikolaj Tesla e, chciał osiągnąć, niewykluczone, że udało mu się e, to osiągnąć, nie udało mu się tego wdrożyć, to by była rewolucja e, porównywalna z bezprzewodowym internetem. Czyli na każdy, ludzie w każdym miejscu świata mieliby dostęp e, do energii. Jesteśmy na początku tak naprawdę drogi wielkiej transformacji energetycznej, która będzie trwała latami, ale doprowadzi do tego, że nasz system energetyczny będzie wyglądał zupełnie inaczej. Proszę sobie wyobrazić, że na milionach domów, dachów, które mamy, mamy zamontowane panele fotowoltaiczne, one produkują prąd. W naszych garażach znajdują się samochody elektryczne, które mają w sobie akumulatory. One magazynują ten prąd i te samochody są takim wielkim bankiem energii, który może jednocześnie ładować, czyli odbierać nadwyżki energii, jeżeli mamy, powiedzmy, silnie wieje wiatr albo świeci słońce, a w momencie potrzeby tą energię wprowadzać do sieci. Każde tak naprawdę przyłączone urządzenie może robić to samo, czyli może pobierać prąd, ale może ten prąd też wprowadzać do sieci. Możemy być częścią całego systemu i zarabiać na, na transformacji tego prądu.
To, co można zaobserwować od, od początku tak naprawdę e, zaistnienia komercyjnego fotowoltaiki, to nieustanny spadek e, cen tej technologii. Rok do roku cena technologii spada, sprawność ogniw wzrasta. E, Jesteśmy w tym momencie na tak zwanym grid parity, czyli e, momencie, w którym energia wytworzona z ogniw fotowoltaicznych jest tańsza niż wytworzona w elektrowniach gazowych, węglowych. Taki sam postęp, jak nie szybszy, następuje w dziedzinie magazynowania energii, bo to, czego nie udało się opanować energetyce przez blisko sto lat, to magazynowanie tej energii. W tym momencie to, co my robimy, to produkujemy więcej energii niż zużywamy, to średnio dwadzieścia procent więcej energii, czyli ten cały węgiel jest spalany niepotrzebnie. Magazynowanie energii to jest problem, którego nie udało nam się do tej pory przeskoczyć. Chociaż ostatnie mm, postępy w tej dziedzinie, wywołane głównie rozwojem samochodów elektrycznych, które mają w sobie dość duż, dużej mocy akumulatorowe, spowodowało duże postępy technologiczne i co roku możemy zaobserwować blisko dwudziestopięcioprocentowy spadek ceny energii, znaczy magazynów energii. To jest, mówię, po, szybko, szybkość postępu porównywalna z, z telefonią komórkową. Czyli w momencie, kiedy przekroczymy pewną barierę cenową, nie będzie się opłacało tak naprawdę korzystać z samochodów spalinowych. Proszę sobie uświadomić, że przejechanie stu kilometrów na prądzie w samochodzie elektrycznym to jest zaledwie siedem złotych, gdzie sto kilometrów w samochodzie spalinowym to jest blisko dwadzieścia pięć trzydzieści złotych, więc to już jest, to już jest tańsze. A jeżeli te, te samochody możemy zasilać energią wiatru, słońca, e, wody, to cały system się spina. To wszystko e, zaczyna mieć e, głębszy sens. Tu jeszcze samochody elektryczne to jest nic. Samoloty elektryczne. Już pierwszy, pierwszy samolot e, zasilany energią słoneczną e, okrążył glob. Firma SunPower, z którą współpracujemy, robi wysokowydajne, wysokie, wysokowydajne panele, które zasilają, zasilają ten pojazd. Tak samo pierwszy statek zasilany energią słoneczną pływa po świecie. To jest, to jest początek technologii, bo ta technologia będzie się poprawiać, sprawność będziemy mieli coraz większą. Te samoloty będą No, wyglądały jak standardowe, standardowe samoloty. W tym momencie mogą wy- wyglądać trochę jak zabawki, ale mówię, to jest kwestia czasu. Jeżeli udało nam się osiągnąć, e, zrobić jeden krok, zrobienie kolejnych kroków, e, to już nazwałbym fraszką, to już jest kwestia czasu tak naprawdę. Swego czasu ruszyłem w dwuletnią autostopową podróż dookoła świata. E, wynikało to z dwóch, z dwóch potrzeb. Poznania świata, poznania jak najwięcej, największej ilości osób z różnych kultur, poznania różnych sposobów patrzenia na ten świat i, i tak naprawdę czerpania z tych, z, z tej wiedzy, bo wiadomo, my, my jako indywidualna osoba um, mamy jakieś myśli, ale jeżeli mamy siedem miliardów ludzi i każdy z nich e, myśli, ma, ma jakąś wizję na świat, to łatwiej jest podejść i zapytać, jaka jest twoja wizja na świat i stwierdzić, o, to jest bardzo ciekawa wizja, to, e, to chciałbym do swojego systemu wartości dodać. Dodatkowo w tej podróży mm, poszedłem trochę na łatwiznę, stwierdziłem, że spotkam osobę, która powie mi, co, co w życiu chciałbym robić. I po półtora roku podróży w małej wiosce rybackiej w Kolumbii, próbując przedostać się jachtostopem z Kolumbii do Panamy, spotkaliśmy Polaków, którzy płynęli łódką, a, a kapitanem był pan Tomasz Lewandowski, jeden z sześciu ludzi na świecie, który opłynął świat samotnie dookoła pod prąd. Ten człowiek okazał się dla mnie wielką inspiracją. To spotkanie było wielką inspiracją. Najlepszym przykładem tego by, była wymiana zdań, jaką mieliśmy między sobą. Tomek powiedział: Michał, ty masz dużo pytań, ja mam dużo odpowiedzi. Chodź, usiądźmy i, i poszczególne elementy omówmy. I, i od pytań o Boga, rodzinę, związek, po pracę e, udało się dojść. Bardzo, bardzo prosto. Tomek zapytał mnie, co chciałbym e, w życiu robić. Na łódce były panele fotowoltaiczne e, zasilające. Powiedział, chciałbym e, to sprzedawać. On powiedział, to wracaj do Polski i to rób. Wróciłem, zacząłem e, się tym zajmować i Z sukcesem, mógłbym powiedzieć. Więc ży- życie składa się z często z przypadków, e, niemniej jednak bardzo ważne jest według mnie nadawanie, ukierunkowywanie myśli w danym kierunku, bo mówię, ruszając tą podróż, e, miałem z tyłu głowy, że to nie jest zwykła podróż, przemieszczanie się, zwiedzanie. To była podróż e, po coś i e, zakończona, uwieńczona sukcesem. Jeżeli wiemy, co chcemy w życiu robić, kwestia zrobienia tego to jest, to jest już tylko kwestia czasu i włożonej, włożonej pracy. Warto sobie uświadomić, że wchodzi coś takiego jak internet rzeczy, czyli my możemy zarządzać naprawdę potężnym systemem za pomocą sygnału, impulsu. Czyli ja dla przykładu mo- moje urządzenia w domu dadzą sygnał na, na centralę, chcemy załączyć jakieś urządzenie, chcemy zwiększyć zużycie energii elektrycznej i centrala wie, dobrze, za pięć minut o tyle wzrośnie nam e, zapotrzebowanie w całej sieci. I takie sygnały idą z milionów domów, więc cały system jest w stanie przewidzieć, jak ten e, popyt i podaż będzie się, będzie się zmieniała. To jest, to jest, mówię, to jest wielka rewolucja, tak samo inteligentne liczniki. W tym momencie inkasent nie musi już chodzić w domu i spisywać każdego licznika oddzielnie, bo wszystko się dzieje drogą radiową. Tak samo e, możliwość produkcji energii, no to też no jest rewolucja. No proszę sobie wyobrazić, że każdy z nas, nie wiem, produkuje, może produkować paliwo w swoim domu do samochodów. No, to jest jednak potężna zmiana. To y, wystarczy sobie uświadomić, do czego to może e, doprowadzić. Każdy z nas będzie miał e, poszerzoną strefę wolności. Będziemy bardziej niezależni. Każdy z nas będzie wytwórcą, e, wytwórcą energii elektrycznej.